Siema, tu MrDannyXFTW i w dzisiejszym odcinku na kanale gramy sobie Sneak Thief, ale nie wersję 1.0, tylko wcześniejszą, bo takie to są po prostu dla mnie lepsze. To zaczynamy. Tutorial jest bardzo ciężki, widzowie, bardzo. To jest najcięższa rzecz, nawet cięższa niż Compound, ale zaczynamy od Home Invasion. Dobra, jestem BM-ką. Tutaj. Dobra, kradnę to. Sporo wartościówek. Te drzwi zamknę. A zostawię złotą wazę tak na widoku. He. O. Piłkę bym se zabrał. Jest też młotek. A ja już myślałem, że coś zepsułem. Dobra, obrazy się przydadzą. Pięknie. Można iść tutaj. Myślałem, że już ten chłop przyjechał, bo zaczął być taki dziwny dźwięk. Chyba nic się nie stanie, jak zabiorę mu telewizor, parę rzeczy. Wywalaj tym. 5, 3, 4, 2. Dobra, już mamy safe otwarty, tak można powiedzieć. 5, 5, 6, 7. Tu nic. No! Bierzesz to! Mogę pistolet mu zabrać? Nie mogę, to za gówno. Chyba mnie dobrze widać, co nie? Dobra, ale kod był. No. Dobra. Szapki złota sobie jeszcze pozabieram. Siup, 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 siup.
Let's go. Kurde, myślałem, że dobiję chociaż 100 tysięcy, no chyba, że jest to jeszcze coś do zabrania. A nie wygląda to, a nie? Jest coś. Ale czy się jakoś zbliżyłem? Raczej nie. Da się otworzyć? Nie, nie da się otworzyć. Dobra. O. Ty, nie, a o. Uuu. Dużo czerwonego. Mogę jeszcze jakiś obraz zabrać? Czy w ogóle jest jeszcze jakiś? Dobra, co ja się tu będę pierdzielał, wracam. I jeszcze drugi level. Farma. Dobra. Jestem na farmie. Pełnej... No właśnie nie wiem czego pełnej. Znowu z BM-ką. Nie wjechał na teren, bo to by było pewnie zbyt podejrzane. Jest tu może coś, co mi pomoże w jakikolwiek sposób? Nie, nie. Tego wolę nie obchodzić, bo pewnie tam jest główny cel. Dobra, jest jeden sposób. Oby zadziałał.
Boom headshot! Boom headshot!
Nie dzisiaj, kurwa. Niby mogłem to speedrunować, ale ja tu nie jestem, by speedrunować, tylko to na spokojnie, powolutku zrobić. A już robiłem umarlaka, <laughs> tak szczerze. O, tu coś może być. Nie, nic nie może być. Już wyjdę tędy. Dobra, teraz idę tam. Jeszcze jeden level machnę. Ha! Frajer nie może do mnie strzelić. Kasa jeszcze. No.
Ile tu fajnych rzeczy mają. Ile takie coś mogłoby kosztować? Pewnie dużo. Dobra, bo jeszcze jeden level jest do zrobienia. Albo i nie. To już na następny odcinek. Dobra. Drodzy widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek ze Sneak Thief się wam spodobał. Zostawcie suba, lajka, komentarz. To tyle. Siema.